Witam was wszystkich. Wiecie, clickbaity na YouTubie to już norma. Ale naprawdę, jak można stworzyć clickbaity na aż tylu filmach? A dzisiaj sobie porozmawiamy o Abrze. Abra posiada 539 tysięcy subskrybentów. Jest to kanał, który jest oglądany przez dzieci i żeby nie było, ja tutaj nie chcę obrażać dzieci, tylko mówię, że Abra ma bardzo młodą widownię. Nie ukrywajmy. I o czym dzisiaj chcę z wami porozmawiać? Chcę z wami porozmawiać ogólnie o clickbaitach, które Abra stosuje, już po raz drugi się powtarzam. Ponieważ Abra prawdopodobnie wprowadza je celowo. Dlaczego? Dlatego, żeby mieć więcej wyświetleń i na przykład ma tytuł na... No, zobaczcie. Jestem na kanale Abry i zobaczmy, co tutaj mamy. Sprawdzam, jak wymienić legendarny Star Drop na klejnoty. Bo właśnie o takim czymś mówię właśnie, że ten trik na darmowy zadymiarz zna tylko 1% graczy. Brzmi jak clickbait, ale zobaczę, jak odebrać 5 razy legendarny Star Drop. Sekundka, a tutaj... A on tutaj mówi, jak odebrać 5 razy legendarny Star Drop za darmo. Okej, dobra, nie będę ukrywał, trochę jestem akurat ten, widzę, że tutaj akurat chyba clickbait nie został zastosowany. Nie, clickbait, clickbait. Nie widzę, żeby tutaj w ogóle otworzył jakiegokolwiek, żeby zdobył jakiegokolwiek zadymiarza, tak mi się wydaje. Także w ogóle to jest tragedia po prostu. O tym wam cały czas właśnie chcę wam teraz, to co wam pokazałem, to jest właśnie, na tym polega cały problem po prostu. Bo widzieliście, Abra w jednym z filmów nie zastosował clickbaitu i za to go mogę pochwalić, ale tych filmów jest znacznie więcej.
I zyskuje na tym wyświetlenia i po prostu w dodatku jeszcze się próbuje bronić przed tym. I to jest już trochę bezczelne w ogóle, że chłop się stara bronić czasem. To jest takie, może nie wiem, ale ja to tak odczytuję, że skoro mówi do jakiejś osoby
Które również odpowiada i ktoś napisał: popraw wreszcie miniaturki, a Abra odpisał mu na to: a ty oeto XD.
albo jakieś tam inne rzeczy, no to jest to już takie trochę wymijanie tematu i takie wyśmianie kogoś, ale poczekajcie, jeszcze zerkniemy sobie w komentarze. Tak se patrzę na te komentarze, tak sobie oglądam te komentarze i zauważyłem taką jedną perełkę. Abra, nie clickbaituj. Ktoś tu ewidentnie zauważył, że jest to clickbait, ale co mnie zdziwiło, ten komentarz jest prawie na samym dole. Możesz przestać skamować. To jest do... Widzicie te komentarze, które go krytykują, to one są na samym dole. Te film Abra to clickbait, no. Miniatura totalne oszustwo. Na miniaturce jest nowy zadymiarz Wade, który nie istnieje. I plus 880, 883, 73 kredytów, a jedynie robisz przez te 20 minut. To zwyczajnie sobie grasz i nawet nic o tym nie mówisz. Przestań clickbaitować. No i jak widać, że ludzie po prostu, ludzie się już kapnęli, że po prostu, że ludzie już nawet piszą mu w komentarzach, żeby nie clickbaitował. Ale tych komentarzy jest bardzo mało i to jest właśnie dość takie... To mnie trochę martwi, że tych komentarzy jest dość mało, ponieważ z tego co wiem, z tego co słyszałem, to Abra ponoć usuwa komentarze, ale nie jestem pewny. Albo nie to, że usuwa, albo może można chyba ukryć komentarze. Tak, niektóre chyba można. Ale ja tam nie wiem. Wiem jedynie, że to jest po prostu bezczelność ze strony Abry, że tak po prostu clickbaituje, tak oszukuje, jakby tak wprowadza ludzi w błąd. Komentarze mówią same za siebie. Jeszcze sprawdzę, żeby tytuł na film, na tytuł, który był tutaj jakiś bardzo fajny. Jak odblokowałem nową legendę zadymiarza bez pieniędzy. Brzmi bardzo fajnie. Dobra, więc jestem właściwie już w momencie, w którym Abra otworzy tą postać.
Ale po prostu, no kurde, jak odblokowano legendę zadymiarza bez pieniędzy przez błąd gry? No trochę tutaj się to kłóci, że bez pieniędzy, ale bez pieniędzy to akurat tak. To z tym się zgodzę. Ale miniaturka jest bardzo clickbaitowa. Niech to znajdę. Robozeze. No widzicie? Nie ma czegoś takiego jak Robozeze w teorii, ale nie odblokował żadnego Robozeze. Więc to jest clickbait. Clickbait, clickbait, jeszcze raz clickbait. Także mam nadzieję, że taki odcinek o Abrze wam się spodobał. Wiecie, co robić. I jestem zawiedziony po prostu, że bo Abra ma dość duży kanał, jakby nie patrzeć, ale przez to, że Abra ma tak młodą widownię, a że po prostu jakby wprowadza swoich widzów w błąd, to no nie podoba mi się to i wielu twórcom się to nie podoba. Także napiszcie, co chcecie w komentarzach. Trzymajcie się. Cześć.